Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was w pierwszym poradniku, w którym będziemy przygotowywali swoją pierwszą ramkę, czyli tworzenie aplikacji w języku Java. Dobra, no to przygotowujemy sobie nowy projekt. Jest to kolejna seria, którą chcę zacząć na swoim kanale, poprzez to, że póki co nie wiem, jak będzie wyglądała sytuacja z serią do pluginów, a poprzez to, że siedzę trochę w trybie, no to wiecie, chcę wam to wszystko przygotować i wam pokazać. Przygotowywał nie Maven. Maven wam będę pokazywał, jeśli będziecie chcieli dalej tą serię ciągnąć i jeśli będziecie chcieli dowiadywać więcej rzeczy. Ja w tym momencie przygotowuję projekt Java. Tutaj oczywiście nic nie robię, tutaj Intelka, inne mam już zaznaczony folder, więc ja tylko sobie robię nazwę projektu. Wy wybieracie swoją ścieżkę plików. Jeśli oglądaliście poradnik z pluginem do Minecrafta, to wiecie co i jak. Jeśli ktoś nie oglądał, no to jeśli zrobicie sobie nazwę projektu, to ona automatycznie się będzie przygotowywała. Yy, nazwę to w ten sposób. I sami widzicie, Untitled zmieniło się na AppIt, czyli nazwę projektu. Jeśli wybierzecie inny folder, bo ja na przykład zapisuję w Intelka inne, no to będziecie musieli tą nazwę skopiować w ten sam sposób, tak jak tutaj. Ale dobra, to innym razem może bardziej się mówi. Jeśli ktoś zrozumiał, to zrozumiał. Chyba że ktoś jest specjalistą używania Intelli, no to już wszystko wie. Ale dla początkujących bardziej opłaca się użyć Eclipse albo NetBeansa, bo to jest najwygodniejszy sposób dla początkujących. Intelli jest bardziej dla, bardziej dla zaawansowanych deweloperów. Dobra, przechodzimy do finisza. Dobra, my czekamy, aż się nam projekt przygotuje. Trochę Intelia mi zrobiła. Teraz czekajcie, to ją trochę. O, tak. Tutaj trochę tak utnę. Dobra, tak czy siak będzie wszystko. Dobra. Chociaż z tego co zauważyłem, to problemy z mikrofonem nagrywam. Ale dobra. Intelia obciąża system, ale uciążliwa jest Eclipse, z tego co pamiętam. Tworzymy klasę, a może nawet nie. Zrobimy swój pierwszy, swój pierwszy package. Więc zrobimy w ten sposób, że zrobimy x kropka kenk official kropka app kropka main, a nawet nie main, tylko basic, bo basic to jest tak samo oznaczenie, tak samo jak na przykład oznaczenie klasy main. Po prostu to jest podstawowa, podstawowy package, który będzie tą klasą startową. To wyłączę, bo nie chcę, żeby na Discordzie to widzieli. Dobra, więc stwórzmy teraz naszą pierwszą klasę, więc tą klasą będzie oczywiście klasa main. Nie wiem, czy będę wam pokazywał eksport plików. Tutaj łatwiej by się to wszystko robiło w-, za pomocą Mavena, ale poradniki kodowania w Mavenie to ja wam pokażę, jeśli będziecie chcieli tą serię. Więc możecie napisać w komentarzu, czy chcecie kodowanie w Maven. Dobra, teraz naszą klasę main rozszerzamy. No, standardowo. W sensie JFrame można tworzyć na dwa różne sposoby. Można sobie to po prostu zrobić na, na podstawie na przykład czegoś takiego, że tworzycie prywatną statyczną JFrame i w ten sposób robicie, w sensie no nawet nie w ten, tylko w inny, ale wiecie, o co chodzi. Więc JFrame'a, ja sobie tą nazwę już nawet skopiuję. Ja wam ja się na tym nauczę robić. Nie muszę się douczyć, więc teraz robimy tak. Main. I w ten sposób już mamy pierwszą. Się tutaj wycofam i teraz tu musimy zaimportować oczywiście tutaj samo się
We got millions of reasons
bo to jest nie. Dobra. Teraz przygotujemy sobie
Hope we're not too broken.
public static
I know I'm not
void main
And I've been counting days
args
to see you
i tutaj mamy gotową naszą metodę. Metoda, która jeśli chcecie dowiedzieć jak, no to pierw zrobimy sobie na przykładzie czegoś takiego jak większość takich poradników pokazuje Hello World. Hello World. Odpalamy naszą maszynkę za pomocą debugowania. Wtedy na konsoli powinien napisać, pojawić się napis Hello World. I zaraz to sprawdzimy. Oczywiście Hello World będzie niepotrzebny, to później zaraz ten wyłączymy. Wam wpierw pokażę, o co chodzi z tym wszystkim.
Jak sami widzicie, na konsolce pojawił się hello.
Wherever love goes, there is also misery.
Teraz stworzymy pierwszą ramkę.
It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
Więc to sobie zakodujemy.
Wherever love flows, there is also tragedy.
Ramkę musimy pierw metodę
When we're in too deep, you and I, we got history, yeah.
main set visible.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Intelia mi trochę zamula, ale już jest ok. Visible. Ale się pojawiła, to my musimy pierw tą ramkę stworzyć.
I'm sorry for all the
Czyli stworzymy ramkę na zasadzie czegoś takiego.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
On this. This, this, this.
Sorry for all the pain.
Omówimy coś takiego jak na przykład default close operation. No, default close operation. Jeśli chodzi o metodę, to to jest ogólnie metoda, która ustawia nasze wyłączenie. Wyłączenie ramki ustala się chyba mniej więcej od zera do jednego, zero, od zera do trzech. zero to jest takie wyłączenie ramki bez usuwania takich, takich można powiedzieć, rzeczy, które ta ramka wykonuje. Jedynka to jest jakaś tam metoda, kurde, nawet nie pamiętam, wiem, że ustawienie set default close operation to jest na trzy, bo to wtedy usuwa całkowicie, czyli czyści pulpit system wykonywanych metod, czyli zawsze tworzyć ramkę, to ustawicie sobie na trzy, chyba że robicie jakąś inną aplikację, no to wtedy co innego, ale ustawić sobie na trzy, bo to jest takie permanentne wyłączenie aplikacji, bez żadnych jakichś, wiecie, tych this set disable. This jest coś takiego jak na przykład macie o to, czyli poszerzanie, powiększanie naszej ramki, czyli ustawienie tej ramki w ten sposób. Ale ja tego nie będę stosował w swojej ramce, znaczy w tej ramce, więc no. Ustawimy na false, bo jeśli ustawicie na true, no to będzie można sobie po prostu właśnie w ten sposób rozszerzać i pomniejszać. Czyli takie ręczne ustawienie wielkości ramki. Teraz set visible. Dajemy mimo wszystko na to. E, oczywiście, jeśli ustawicie te set visible na true w tym miejscu, to tak naprawdę to jest wam niepotrzebne, bo możemy zrobić sobie w ten sposób Się Intelia zawiesi. Halo. Oh fuck. <laughs> Wybaczcie, ona jest trochę obciążająca dla mojego komputera, więc no, ja nic na to nie poradzę. Ale jeśli uruchomimy teraz naszą pierwszą ramkę, to zobaczycie, o co chodzi. <clears throat> To zobaczycie, o co chodzi. Dobra, konsolę można wyłączyć, bo to jest niepotrzebne. No i widzicie, stworzyła się tutaj nasza rameczka, tylko że ona nie ma ustalonej, ustalonej wielkości i nie mogę nawet jej cisnąć B. Świetnie, dobra, wyłącz się. Dobra, trzeba ustalić wielkość. Sami widzicie, musicie tego stosować. Ja zawsze stosuję przez to, że mam wtedy taką większą pewność. Dobra, następną this set bounds. Set bounds. Ja stosuję set boundsa w ten sposób, że mamy int x, int y, int width i int height. I zaraz który jest od czego, więc x, y to jest ogólnie ustawienie lokalizacji naszej ramki, więc ja sobie ustawię to w siedemdziesiąt, bo pamiętam, jeżeli jak dobrze pamiętam, to jest pewne, x to jest ustawienie od tego rogu do prawego, a y to jest od tego rogu w dół. Jeśli ustawimy zero, zero, to wasza ramka by się pojawiła w tym miejscu tak samo jak wcześniej. Tak jak przed chwilą wam pokazywałem. Jeśli ustawicie siedemdziesiąt, to ona się będzie ustawiała mniej więcej gdzieś w takim miejscu, które jest odliczone między pikselami naszego ekranu. Int width i int height to jest szerokość i wysokość naszej ramki, więc width to jest szerokość. Ja ustawię sobie defaultowo, damy na pięćset, na czterysta, żeby różnica między tymi wielkościami. I dobra, ustawimy sobie teraz naszą ramkę na sam start i na tym miejscu skończymy nasz poradnik.
I na tym jest nasz poradnik. Bo w następnym odcinku chcę wam pokazać tworzenie paneli i tak dalej. No jak sami widzicie, o sorry. Jak sami widzicie, nasza ramka się pojawiła. Jest set title, czyli to miejsce. Set bounds, no to sami widzieliście przed chwilą, gdzieś się tutaj pojawiła. Teraz tą ramkę zacząłem przesuwać, ale tak. I sami widzicie, mamy to zablokowane poprzez to, że na false. A default close operation to jest permanentne wyłączenie aplikacji, czyli tutaj, o, i tutaj nawet nie trzeba nic klikać, samo się wyłączy. Dobra, to w tym poradniku. Jeśli Wam się poradnik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby dostawać więcej informacji w temacie tych poradników. Przepraszam, że Was, że tak nie za bardzo omawiam to wszystko, poprzez to, że to wszystko w internecie jest, niektórzy już to omawiali. Ja Wam chcę bardziej skupiać się na tym, żeby pokazać poradnik z funkcjonalnym kodem i takim kodem, który na sto procent działa, tylko że też wiem, że popełniam ten błąd, że jak nie omówię Wam tego, to Wy do końca nie wiecie, co to jest i do czego to służy i czy jest potrzebne. Dlatego postaram się częściej skupiać na tym, żeby omówić daną metodę i tak dalej, niż to, co dzisiaj pokazaliśmy. Tutaj tylko tworzyliśmy odrazową taką rameczkę, którą Wam od razu ustawiłem w jakimś tam konkretnym miejscu lokalizacyjnym. Dobra, ja się z Wami żegnam. Jeśli się podobało, to zostawcie tę łapkę w górę i subskrypcję. No i oczywiście dzwoneczek, żeby dostawać więcej informacji co do moich poradników i innych filmów na kanale. Cześć!